Jest taka pokusa wśród mężczyzn, żeby wziąć sobie taką niunię, po prostu zarobić samemu dużo hajsu, następnie wziąć niunię, która nie ma pieniędzy, uzależnić ją od siebie.
To rzeczywiście może być dużym wyzwaniem. Znamy też takie pary, które po prostu konsumują na bieżąco, nie mają takiego podejścia, żeby inwestować. Dzień dobry, kanał Państwo Piesto, Agnieszka Piesto i Daniel Piesto.
Dzień dobry.
Witajcie na kanale o przedsiębiorczości i o inwestowaniu w nieruchomości. Dzisiaj będzie temat mniej biznesowy, ale bardziej dotyczący związków. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca i wysłuchacie tego, co chcielibyśmy Wam powiedzieć. I cóż, idziemy z tematem. A temat przewodni, hasło przewodnie, to gdzie znaleźć wartościową osobę, z którą nawiążemy relację.
Dokładnie. Inspiracją do tego był wpis Joanny Zmyślonej, zamieszczony na Asbiro. Witam serdecznie. Poruszę dość nietypowy temat. Widzę, że to forum jest open mind. Jak u Was wyglądają sprawy związkowe, rodzinne? Zastanawiam się, gdzie poznać mężczyznę o takich samych celach życiowych jak ja. Na obecną chwilę spotykam mężczyzn bez celu. Nie wiedzą, gdzie chcą być za 5 lat. Lubią piwo i oglądać telewizję. Taki mężczyzna nie będzie mnie wznosił do bycia inwestorem posiadania aktywów.
Ja uważam, że pani Joanna zadała bardzo zasadne pytanie, bardzo ważne pytanie, bo tak jak często rozmawiamy z osobami u nas na szkoleniach, czy które przychodzą na konsultacje, to dosyć często wypływa taki wątek, że bardzo trudno jest poznać jakąś ciekawą, wartościową osobę. I jeżeli jedna osoba jest zaradna, to oczywiście też zaradna, przedsiębiorcza i chce coś w życiu osiągnąć, to oczywiście szuka osób o podobnym podejściu, podobnych może zasadach życiowych. I cóż, wpis ten cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Pojawiło się mnóstwo komentarzy, ale też wiele osób w komentarzach oznaczyło nas jako osoby, które powinny się wypowiedzieć w tym zakresie. Nie chcemy tutaj się przedstawiać jako jacyś eksperci od spraw związków, guru i tak dalej.
Tak. Mamy po prostu swoje doświadczenie, no bo jako, że jesteśmy małżeństwem, ale nie tylko to, bo jesteśmy też w biznesie razem, czyli i w pracy, i w domu. I jakoś nam to wszystko idzie do przodu, nie jesteśmy idealni, ale działamy, pracujemy, jak widzicie, jesteśmy razem, to możemy się podzielić naszym doświadczeniem i oto ono.
I ja jeszcze chciałam dodać, że na przykład udało nam się zbudować dosyć duże grono przyjaciół, znajomych po przyjeździe tutaj do Warszawy, do obcego miasta, gdzie tak naprawdę mieliśmy chyba tylko jedną osobę, którą znaliśmy, a teraz mamy kilka środowisk, w których się obracamy i czujemy się świetnie.
Zgadza się. I jeszcze komentarz.
Więc tak.
Komentarz, bardzo popularny komentarz wśród przedsiębiorców. Ja przeczytam.
Znaczy jeden przedsiębiorca napisał, pan Dawid i kapcie nam opadły, przynajmniej mi.
Ale dużo polubień, tak. Nasza córka tak mówi, że kapcie jej opadły.
Dawid, ja odradzam przedsiębiorcze kobiety. Dorobisz się, a potem zawinie się z hajsem. Lepiej brać ładną niunię ze zrobionymi cyckami i w pełni ją uzależnić od siebie. Nie ma co wchodzić w związki. Jeszcze taki komentarz był.
Tak.
Dobra.
To są komentarze, nie ma co wchodzić w wnioski, to był drugi najpopularniejszy komentarz pod tym wpisem. A pan Dawid, no nie wiem, o czym będzie z taką panią zrobioną wieczorami rozmawiał przez te kilka najbliższych lat.
Tak. Jest taka pokusa wśród mężczyzn, żeby wziąć sobie taką niunię. Po prostu zarobić samemu dużo hajsu, następnie wziąć niunię, która nie ma pieniędzy, uzależnić ją od siebie, ale słuchajcie, to jest osoba, z którą wy przebywacie najwięcej czasu w życiu. I chcecie, żeby ona była na zupełnie innym poziomie intelektualnym niż wy. Nawet nie chodzi o intelektualnym, ale wiedzy, posiadania wiedzy. Nie będziecie mieli o czym z nią rozmawiać. I te związki, są badania na ten temat, że takie związki nie utrzymują się długo.
Mhm. Ja bym trochę tak też analitycznie do tego podeszła, tak zdroworozsądkowo, a mianowicie proponuję zawsze wypisać takie trzy najważniejsze wartości, które Wami kierują w życiu. Na co zwracacie uwagę? Czy na stabilizację finansową, czy na wspólne poglądy, czy na pasje takie jak sport, czy chcecie mieć wspólne poglądy polityczne, czy inne rzeczy, które Was łączą. Na przykład nam myślę, że nam by było bardzo ciężko związać się z osobą, która nie jest aktywna sportowo albo nie ma tych samych poglądów religijnych, politycznych, to w sumie nie bardzo, nie zwracamy aż tak strasznie uwagi, ale nie ma takiego wspólnego zestawu wartości. Myślę, że tutaj ciężko byłoby nam budować.
Tak, my uprawiamy sport codziennie i to jest dla nas bardzo ważne. Nie, że razem uprawiamy, no bo uprawiamy różne dyscypliny, ale to jest nasz styl życia, że codziennie ktoś idzie uprawiać sport i to jeżeli ktoś jest jakiś chory czy coś takiego, no to musi chociaż na spacer pójść dłuższy.
Tak. Rzeczywiście znacznie łatwiej jest budować relacje z kimś, kto jest tak samo aktywny jak my. Na przykład jeżeli ja rzucam hasło chodźmy na rower, to druga osoba podejmuje powiedzmy wyzwanie. Dobrze jest też mieć ustalone cele. Rzeczywiście to, co pani Joanna napisała, że gdzie chce być za 5 lat, bo jeżeli ktoś na przykład chce zarabiać i wydawać na bieżąco, to ma zupełnie inny zestaw swoich poglądów, inne cele. Chce po prostu konsumować na bieżąco, nie
To jest zupełnie inny człowiek, tak, zupełnie inaczej myśli, w innych kategoriach.
chce odroczyć konsumpcji na później, tak, żeby mieć jakieś aktywa.
Tak.
To rzeczywiście może być dużym wyzwaniem. Znamy też takie pary, które po prostu konsumują na bieżąco, nie mają takiego podejścia, żeby inwestować i okej, i każdy żyje swoim życiem, decyduje za siebie.
Tak, i gdybyś sobie znalazł, drogi panie, gdybyś sobie znalazł taką niunię z wielkimi balonami, która nic nie ogarnia finansowo, to ona by tylko chciała wyciągnąć od ciebie kartę kredytową i narobić zakupów na jakieś głupoty, bo ona by myślała, że to by było właśnie fajne i że wtedy ją kochasz, jeżeli dużo przeznaczasz na nią pieniędzy na głupoty. Także pomyśl o tym, że tak naprawdę byście walczyli do końca życia o pieniądze, które ty zarabiasz.
Albo które zarobiłeś, a ona chce wydać.
Tak, no właśnie, o tym mówię. Także Bez sensu zupełnie. I teraz nie chodzi o to, że wy macie być takimi równorzędnymi partnerami, że każdy robi dokładnie to samo i nie ma specjalizacji, bo my jesteśmy w większości zastępowani między sobą, ale jest specjalizacja między nami. Ja wykonuję bardziej męskie rzeczy, a Agnieszka bardziej kobiece. I to nie jest tylko tak, że ja fizyczne, tam Agnieszka z dziećmi czy coś takiego, tylko to też może nie jest do końca taki podział na te tradycyjnie męskie, kobiece, tylko również w związku z naszym charakterem. Mamy różne charaktery i ja biorę zazwyczaj inne czynności jako moje obowiązki niż ty.
Zanim na naszej stronie internetowej zrobimy taki PDF, w którym naszym zdaniem w dużych miastach możecie się udać do organizacji, zapisać do jakichś ciekawych miejsc, gdzie możecie poznać ciekawe, wartościowe osoby. Zanim jednak się tam udacie, to chciałabym zwrócić uwagę na kilka bardzo ważnych rzeczy, o których często zapominamy, a które są szalenie ważne w takich relacjach i nie śmiejcie się, ale muszę to <laughs> powiedzieć.
Mów.
Panie, na co zwracamy uwagę? Jeżeli chcemy zrobić dobre, pozytywne wrażenie, to bardzo ważne jest to, żeby mieć piękny uśmiech, bardzo ważne jest to, żeby mieć fajne, zadbane, zdrowe włosy, prostą postawę, dobrze, wyraźnie zaznaczoną talię i ubierać się w klasyczne, proste stroje. Nic takiego szalenie wyszukanego. Moim zdaniem to się zawsze sprawdza i większość osób będzie uważała taką kobietę za osobę zdrową, a przez to też atrakcyjną. A jeżeli chodzi o mężczyzn, to przynajmniej ja wypisałam takie, wymieniłabym takie rzeczy jak prosta postawa, porządnie przystrzyżone włosy, sprężyste ruchy i proste, klasyczne ubrania. Nie wiem, czy chcesz, Daniel, coś dodać.
Zaskoczyłaś mnie.
Tak?
To znaczy przystrzyżone włosy? To chyba są różne.
No okej, taka zadbana fryzura. Ogólnie
Zadbana fryzura w porządku, no bo niektórzy są tacy, którzy chodzą z takimi kucami, jeszcze łysieją trochę i to <laughs> źle wygląda, ale wiesz, jakby zawsze można nie dbać o włosy, nieważne czy one są krótkie czy długie, więc chodzi ci raczej o zadbanego człowieka po prostu.
okej, chodzi mi o taką, tak, ogólnie zadbaną osobę.
No i ja bym powiedział, że przede wszystkim to musi być osoba, która uprawia regularnie sport, która ma zainteresowania, którym jest gotowa poświęcić czas. Mówię o mężczyźnie.
Takie.
No i on musi zarabiać kasę, to jest najważniejsze. No, facet jest jak bank, musi przede wszystkim zarabiać, a wszystko inne jest drugorzędne. Czyli ma zarabiać kasę i ma być trochę ładniejszy od diabła.
Tak.
A ten trochę ładniejszy to naprawdę może być szpetny z twarzy, ale jeżeli jest zadbany, to już jest super, to już jest fajnie. Bo słuchajcie, po 2 tygodniach, wiem to po nieruchomościach, że jeżeli kupujecie nieruchomość, w której coś jest nie tak, na przykład, nie wiem, pociągi jeżdżą, jest hałas, to po 2 tygodniach się przyzwyczajacie do tych pociągów. I tak samo jest z twarzą, która wam się na początku może nie podobać. To nie jest dobry argument taki Nie warto tym się przejmować, jeżeli chodzi o wybór partnera. Partnerka, no to ona jest taką trochę ozdobą rodziny i generalnie faceci myślą w taki wizualny sposób, więc jest może trochę inaczej. A jeżeli chodzi o facetów, to ważne, żeby był schludnie ubrany i zadbany.
I czyste. Jeszcze ja bym chciała jedną taką rzecz zaznaczyć, że jeżeli wchodzicie już w jakieś środowisko, w grupę zainteresowań, czy tam, nie wiem, interesujecie się jakąś polityką, to żeby też nie popadać w skrajności, bo często spotykamy takie osoby, które zainteresują się jakimś tematem, ale tak bardzo są zaabsorbowane i tak bardzo chcą innych zaabsorbować w ten temat, że są męczące. My na przykład mamy dużą wiedzę, nie wiem, o nieruchomościach, o sporcie, o innych rzeczach, ale w rozmowie nie staramy się zarzucić innej osoby, przynajmniej w tym pierwszym kontakcie, zarzucić tej osoby swoją wiedzą, swoimi przekonaniami, swoimi poglądami, bo często jest to po prostu męczące. Warto też poszerzać swoją wiedzę i być osobą taką o dosyć szerokich horyzontach, szerokich zainteresowaniach. Możecie choćby książki czytać, tak jak widzicie, my tutaj czytamy dużo książek, staramy się być aktywni, żeby móc z większością osób nawiązać kontakt. Nawet jeżeli wejdziecie w jakieś środowisko i tam konkretnie nie znajdziecie osoby, która jakoś Was zainteresuje, z którą chcecie zbudować relację, to pamiętajcie, że jeżeli będziecie mieć wielu przyjaciół, to oni mają też braci, znajomych, wspólne imprezy i tam możecie za ich pośrednictwem poznać bardzo ciekawe osoby. Bo jeżeli na przykład wejdziecie w środowisko, nie wiem, biegaczy, załóżmy biegacie i wejdziecie w środowisko biegaczy, to nie wiem, u nas jest w gminie jedna grupa biegowa, która składa się tam z 12 osób, ale oni też mają braci, kolegów i tak dalej. Jeżeli są jakieś wspólne spotkania, grille, to tam przychodzi powiedzmy 60 osób, prawda? Czyli mamy już duże grono osób, które możemy poznać. Jeżeli wchodzicie w środowisko przedsiębiorców, to oni też mają swoich znajomych i mogą Was polecać. Może na przykład ktoś już być w związku, ale polecić Was, nie wiem, że ma brata, siostrę i tak dalej, i tak dalej. Więc starajcie się budować powoli, spokojnie, systematycznie takie swoje relacje. I tak, to są nasze takie podstawowe rzeczy, które możemy Wam podrzucić. Listę organizacji, które rekomendujemy, listę miejsc, gdzie możecie poznać ciekawe osoby, znajdziecie na naszej stronie internetowej. I cóż,
Na panstwopiesto.pl w sklepie.
Tak.
Za darmo, ale w sklepie.
Możecie ją sobie pobrać. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was wartościowy. Jeżeli macie pytania, jakieś wolne wnioski, sugestie w tym zakresie, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie, żebyśmy też od czasu do czasu takie mniej biznesowe materiały dla Was nagrywali, to też oczywiście napiszcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. I cóż, chcesz, Daniel?
Nie dałaś mi się do końca wypowiedzieć, ale
<laughs> Znajdźcie taką panią, która Was nie zagada.
czasami mężczyzna powinien po prostu milczeć.
<laughs>
To jest cnota prawdziwa. Chciałem powiedzieć odnośnie tego, co mówiłaś, że dobrze, żeby zarówno mężczyzna, jak i kobieta byli taką osobą renesansu, czyli na wszystkim zna się dosyć, wystarczająco, żeby prowadzić rozmowę, żeby coś wiedzieć, ale nie trzeba być ekspertem. Bo jeżeli ktoś jest tym ekspertem, to zawsze będzie tak, nie, zawsze w moją stronę, zawsze w stronę tej mojej dziedziny. Nieważne, czy to jest, nie wiem, granie w Magic the Gathering, czy to jest bieganie, czy to jest w ogóle inwestowanie w nieruchomości, cokolwiek. Trzeba o różnych rzeczach wiedzieć, więc i się na żeglarstwie można znać, i na fizyce kwantowej. Ja na przykład lubię takie tematy związane z fizyką, chociaż nigdy nie studiowałem tego tematu, a się interesuję i wszystko tak właśnie na czwórkę. Na czwórkę z minusem, czwórkę z plusem, mniej więcej. Najlepiej. I to jest moja rada na koniec.
Tak, i jeszcze bardzo ważne jest, żeby umieć nawiązać tą rozmowę, bo na przykład wiele osób ma z tym duży problem, żeby do obcych, nieznanych osób wyjść, przełamać jakieś swoje lody. Możecie to poćwiczyć ze znajomymi, takie przełamywanie tych swoich barier.
Ja bym powiedział, że to jest kwestia tylko i wyłącznie praktyki. Jeżeli macie z tym problem, to znaczy, że za mało osób jeszcze zagadywaliście, rozmawialiście, za mało razy przełamywaliście lody i tyle.
Znacie, tak.
Za setnym razem już każdy robi to płynnie i sprawia mu to przyjemność. Ja bardzo to lubię i staram się tylko nie zagadywać ładnych pań, a tak to starsze panie w Biedronce zawsze zagadam, takie babcie jakieś, albo jak z kimś, nie wiem, z ochroniarzem.
To się wytnie.
Dlaczego? Ja zawsze zagaduję, lubię to. A kiedyś też byłem taki, że wiecie, że się bałem, że coś się stanie, że źle wypadnę.
Ogólnie podsumowując nasze wywody na temat nawiązywania relacji i znajomości, przyjaźni i tak dalej i przeradzania tego w coś bardziej trwałego. Starajcie się umieć nawiązać rozmowę, pierwszy kontakt. Starajcie się być osobami takimi godnymi zaufania, które są po prostu w większości środowisk akceptowane i cóż, i myślę, że będzie dobrze.
I nie pijcie alkoholu. Cześć!